We're gonna skate to one song, one song only.
Jak jestem se chory, mam na oczach wory, nie słucham truskuli, net mi już nie muli. Jak pogram w CSK, wdupiam sobie węża, palę marinari, Sybi wjeżdża rari, przyprowadza dupy, idą po zakupy, swag Gucci Gucci, żadna nie marudzi, techno mnie już nudzi, daj se to na budzik, on cię wnet obudzi, a ty suko bierz do buzi. Nie obudził.
Chorzy na swag, chorzy na swag, a wy nie. Już nikt nie wyleczy mnie. Chorzy na swag, chorzy na swag, a wy nie. Już nikt nie wyleczy mnie. Chorzy na swag, chorzy na swag, a wy nie. Już nikt nie wyleczy mnie. Chorzy na swag, chorzy na swag, a wy nie. Już nikt nie wyleczy mnie.
I'm a sick, sick a boss. Lubię pierdolnięcie w nos, sprzedaję koks, mam z tego sos. Mam ten swag, prawdziwość, jak chcesz ciągnąć, no to chodź. Działka boys, chłopcy fajni. Lubimy suki z Anglii, nie lubimy dupek z Walii. Chciałbym mieć już nowe buty Gucci. Mam już wszystko Gucci, oprócz tych butów Gucci. To dobry beat, prawdziwy tekst. Jak nas słuchasz, chorujesz na swag. A ty truskulu, jesteś dead. Bang, bang.
Chory na swag, jestem kurwo chory na swag. Mam ten swag, chory na swag, nie wyleczysz mnie. Kurwo, sprawdź moje IQ, 100% swagu, Gucci, Gucci swag. Ilość swagu przekroczona, dawka swagu. Jestem chory, noszę Gucci okulary, noszę diamentowe buty, świecą mi się w nocy, zajebiecie z mocy. Obok mnie siedzi czarodziej, a ja wciągam koksy, nic mi nie pomaga, jestem dalej chory. Moje ziomki Działka Boys ściągają se w klubie koks. Złoto świeci, blunt się pali, a diamenty rozsypane, w chuj bogactwa mamy. Ładni super chłopcy, dziwki se ruchamy, mamy czego chcemy, robimy se bangery.
I don't even know what that means.
No one knows what it means, but it's provocative.
No, it's not. It's gross.
Gets the people going, going.